Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będą zdrapki za czterdzieści złotych za ostatnią wygraną w krzyżówkach i liniach. Tam było czterdzieści złotych wygrane, więc wymieniłam sobie i mam Kocham Zdrapki, Morze Kasy, Jamesa Bonda premię i daję szansę jeszcze drodze do miliona za dwadzieścia złotych. Może dzisiaj da jakąś wygraną. Numerek trzynasty ma taki dosyć pechowy, ale a może akurat dzisiaj przyniesie szczęście. Sprawdzamy Kocham Zdrapki. Troszkę może przybliżę. O, i lecimy. Co my tu mamy? Mamy ósemeczkę, trójkę, czternaście i osiemnaście, albo serduszko można znaleźć. Mamy tak, pierwsze jedenaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, cztery, sześć. Na razie nic. trzydzieści jeden, trzynaście, dwanaście, jeden i dwadzieścia dziewięć. No i trzeci rządek jest szesnaście, trzydzieści dwa, siedem, trzydzieści cztery i ostatnie dziewięć. No to strzelało sobie tylko w bok, gdzieś tam, ale nie trafiło. Morze kasy. Zobaczymy. Tutaj oczywiście możemy znaleźć ten kuferek i liczby trzydzieści pięć, szesnaście, siedem i trójeczkę. No to szukamy. Mamy sześć, więc obokiem zaczęliśmy tradycyjnie. Dalej dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, trzydzieści trzy. Drugi rządek dwadzieścia sześć, cztery, dwadzieścia pięć. Mamy skrzyneczkę. Mamy skrzyneczkę, jakaś wygrana będzie. I ostatnie osiemnaście. Już tak chciałam powiedzieć, że strzela obok, ale coś tam trafiliśmy. Sprawdzamy, czy tylko zwrot. No nie, jest więcej, jest dycha. Super. Super, super. Dzisiaj morze kasy dało wygraną. D D D. Pierwsza dycha wpadła. To jeszcze trzydzieści i będziemy na zero.
James Bond. I tutaj oczywiście muchy albo piki w bonusie. Mamy, co my tu mamy? Lornetkę, kapelusz, pióro, kość, mapę, krzesło, latarkę i świat. A w bonusie jest kluczyk, więc dzisiaj James Bond pusty. Sprawdzimy premię tą moją znienawidzoną. Ja nie wiem, u Was widzę jakoś wygrane w tej zdrapce, a u mnie same pustaki. Pierwsza gra pusta, śliwka, złoto siedem, tu jest siedem, winogrono, kwiat, złoto, kier, biedronka, podkowa, moneta, arbuz, karoworek, biedronka, no i winogrono z arbuzem i z podkową. I ta zdrapka nadal jak zaklęta, wygranych nie daje. Dobra, sprawdzamy tą drogę do miliona. Czy tu coś będzie? Tu oczywiście liczba wygrywająca musi być taka sama z moją liczbą, ewentualnie może być razy dwa. Wtedy się pomnoży. Mamy siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, trzydzieści pięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, dziewięć, sześć. Gra szósta, czterdzieści dwa i dwanaście. Tu jest trzydzieści, trzydzieści jeden. I znowu podpuszczają trzynaście i jedenastka. Dalej trzydzieści trzy, czterdzieści osiem, czterdzieści pięć, osiem, dwadzieścia pięć i czterdzieści pięć. No nie można tego zamienić sobie. Co by to było na przykład? Tu dwieście, a tu pięćdziesiąt. No, chciałoby się, prawda? czterdzieści siedem i czterdzieści siedem. No ale mamy, mamy wygraną. Więc na pewno trzydzieści złotych już dzisiaj będzie, więc minusik niewielki. Drapiemy dalej, bo tu oczywiście wygrane się sumują. dziewiętnaście i trzydzieści osiem, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści trzy, czterdzieści jeden, piętnaście, trzydzieści siedem i trójeczka, czterdzieści cztery, trzydzieści, dziesięć i siedemnaście, gra dwudziesta, trzydzieści cztery, osiemnaście, dwudziesta pierwsza mamy dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, tu jest trzydzieści osiem i dziesięć, no i trzy ostatnie, czterdzieści osiem, czterdzieści sześć, trzydzieści dwa, trzynaście, gra ostatnia szesnaście, czterdzieści jeden, ale wygrana jest. Droga do miliona. Sprawdzamy, czy tylko zwrot dwadzieścia złotych, czy może więcej coś, bo co tu może być? czterdzieści, pięćdziesiąt, stuwa. No, patrzymy. Patrzymy, no ale jest tylko zwrocik dwadzieścia złotych. Trochę szkoda, bo jak na razie ta zdrapka więcej mi nie dała niż dwie dychy. Ale dobrze, że daje chociaż te dwie dychy, bo to wiecie, jak te drogie zdrapki przegrywają, to już jest troszkę większy ból. A dzisiaj na czterdzieści złotych, trzydzieści złotych odzyskane, więc nie ma tragedii, nie jest najgorzej. Może kasę dziesięć złotych pod skrzynką, a tutaj dwie dyszki zwrocik. No dobra, dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.